Witamy serdecznie wszystkich. Jesteśmy tutaj pod karczma pod Nosalem, czy Nosal. Z tyłu tam za nami Giewont widać prawdopodobnie. I Lidziu, powiedz, gdzie się dzisiaj wybieramy?
Dzisiaj 11 września, 11 września wybieramy się z Kuźnic przez Murowaniec, przez Czarny Staw Gąsienicowy na Karb.
11.
Taki jest plan.
Tak jest plan.
No.
Piękna pogoda,
Dzisiaj z nami Bogdan,
okrojona ekipka.
No właśnie, nie mówi.
Zbyszek, tutaj Lidzia i co?
Okrojona ekipa dzisiaj.
No to w drogę! My już jesteśmy na drodze do Kuźnic. Dotarliśmy do Kuźnic. Stacja kolejki na Kasprowy. A my idziemy troszkę dalej. Od naszego parkingu szliśmy tutaj gdzieś 30-35 minut. Także bardzo fajnie. Dobre miejsce do parkowania na start. Tutaj nam się zaraz wszystko objaśni. Gdzie my mamy iść. Dzisiaj nie idziemy ani na Kasprowy, ani na Giewont. Tylko tutaj musimy na Nosalową, nie, nie na Solową. Hala Gąsienicowa, o właśnie, to jest nasz kierunek. Sobota, więc kolejka przy wejściu.
Bogdan, czy trafiłeś już na to miejsce, gdzie jeden szlak jest na Giewont, a drugi na Świnicę?
Jeszcze tak nie do końca. <laughs>
No, Giewont tam był, to już jesteśmy blisko, ale
No ale może taki znak będzie.
może będzie taki znak. Liczymy na to. Ludzi mnóstwo. Gdzie? Cieszysz się, że jesteś w Tatrach?
Kocham Tatry. Mimo to, że jest taki tłok na tym szlaku. Ale jest pięknie.
I co jeszcze dodasz? Czy pójść?
Że będzie jeszcze piękniej, tylko trochę wyżej.
Aha, dobra.
Czarny Staw Gąsienicowy 1620 metrów. A my jeszcze się wybieramy tutaj czarnym szlakiem na Karb. Uhuhu, tak to wygląda. O, jakie wrażenia? Widzia? Ty?
Wspaniale!
Bogdan jeszcze chciał coś dodać.
Cudny szlak.
No, że jest bardzo fajnie.
No.
Żeby nie używać słowa zajebiście.
Jakie wrażenia? Prawie że na garbie.
Chcę jeszcze.
No to jeszcze zostało ci tutaj kapeczkę.
Jakie wrażenia?
I tutaj nasz garb.
Ej, <laughs> popatrz, gdzie tam jest dal. Ale patrz jak...
Kościelec przed nami, ale to nie na dzisiaj. Trochę tu ludzi jest na górze, ale jest fajnie. A Bogdan się zastanawia, czy tam na tym.
Wchodzimy.
A ja na męża. Ale tam cała kolejka jest.
Do kamery bardzo proszę.
Krótką nodzy mają trudno.
It's not a game, it's a rage thing.
Korzeń wygląda jak wąż. Dziwna, co?
Dziwna, co? Ale może smaku pyszny.
Pyszna jest smak. Tak.
Tak, podziemny potoczek. No.
Do snu w internecie znajdziesz.
No właśnie. Właśnie tak biegnie sarna. Zielony staw gąsienicowy. Tak stąd wygląda Kościelec. I tym to sposobem doszliśmy do schroniska. Murowaniec zamurowany, jak widać.
Marysia!